W ogóle nie wygląda jak we Wrocławiu. Port lotniczy w Gdańsku. Przyjechałam autobusem 210 i idę na odprawę. Wylot do Tromsø. Kiedyś tutaj przyleciałam z Warszawy do Gdańska tak turystycznie. I odloty za 2 godziny od wylot. Tym samolotem lecę dalej. Do Laponii z choinką lecę. No właśnie, a do Laponii to jest bliżej niż my lecimy za biegun aż tamto północ. A Laponia jest bliżej. Można przetestować. <laughs> A co byś powiedział, jakbym poleciała rzeczywiście do Warszawy? Prawa do Tromsø, do Norwegii. Norwegia. W której mamy odlot. Przypomina mi się Finlandia. Finlandia i Mikołaj. Tam jest Tromsø. 19:30, 19:10. 19:10. Otóż jest odprawa. Duty free e. Dobrze mówię po angielsku? Myślałam, że jestem w Gdańsku, ale widzę, że...
A ja nadal w Polsce.
No, a ja jestem w Londynie. Co tam jeszcze jest? Jest jeszcze prezenty. Ja wezmę sobie taki jeden. Co?
O, tu przed domem takie wejście.
Dobra. <laughs> Wejście przed domem to chyba wesele jakieś. Prezent biorę, nie? Wziąć? Dla mnie. To jest dla mnie. Chciałabym coś z Gdańska pokazać. To. Czekoladki, praliny, zwierzynka. Aha.
O, Gdańsk jest. Ładnie. O, baryłki. O, nie wiedziałam, że tyle rodzajów jest. Tylko myślałam, że dwa rodzaje. O, tak jest.
Gotowy do przyjęcia Państwa na pokład przy wyjściu 11, 12. Pasażerowie z pierwszeństwem wejścia na pokład oraz pasażerowie podróżujący z dziećmi do lat 2 proszeni są o bezpośrednie.
Do Tromso trzeba takie coś? Takiego? Czy jak?
Wizz Air flight W61771 to Tromsø. Gate number 11.
Tromso. W drodze do Norwegii. Można do autobusu? Halo? Co to jakaś prywatna rezerwacja na końcu?
Tak,
Pani ma miejsce stojące? Tak?
Ja mam bez gwarancji.
<laughs> Stojące chyba były tańsze, tak?
Stojące na korytarzu.
Zetkę, co tak tu wysoko? Kiedyś było niżej. Chyba, nie? Jakieś się te siedzenia zmieniły. Tak, wszystko się zmniejszyło. A, wszystko się... Nie no, i ceny się zmieniły.
Wraz z załogą serdecznie witam Państwa na pokładzie samolotu linii Wizz Air typu Airbus A321. Nasz lot do Tromsø potrwa 2 godziny i 15 minut. Teraz prosimy Państwa o zapięcie pasów, złożenie stolików i odsłonięcie okien. Nasza załoga zaopiekuje się Państwem i dołoży starania, by lot upłynął w miłej i bezpiecznej atmosferze. Dziękujemy, że wybrali Państwo Wizz Air. Życzymy przyjemnej podróży.
Dobranoc. O! No, pogoda dzisiaj trochę jest lepsza. Jak do iglo. Wejście. Tromso.
Jest zorza. Oczy. Ojej, pierwszy raz śnieg widziałem. O. Nie, no przecież to nie jest dużo śniegu. Pytaj się o iglo. To jest Laponia, my jesteśmy wyżej jeszcze niż Laponia. Laponia to jest tam w tyle. O iglo pytać. Zobacz, jaki śnieg. Chrupiący taki.
Tam jest przystanek do centrum.
No chodźmy, to chodź. Tromsa. Numer...
24.
No właśnie, to jest...
To dla autokarów chyba, my musimy takim miejskim.
Tu ryba jakaś. Foka. I co w związku z tym? Znalazłaś coś? Duży. Tu potrzeba duże kopary. Że zima zaskakuje drogowców w Polsce, a w Tromso drogowcy zaskakują zimę, nie? Tam aż skorupa. Zrywają skorupę ze śniegu. O Boże, aż szoruje. Zobacz, posłuchaj. Nie wiemy, jak kupić bilet, pan nie wie?
I no think so.
O kurde.
Så begge faktisk no control.
W weekendy.
Za darmo.
Weekend za darmo, nie?
Yeah, I take this bus every.
Z dniem może być problem, więc nagram noc. To chyba dnia nie będzie w ogóle. Chyba że...
Nie, 4 godziny.
No może tak, ale może nie być w ogóle. A śniegi.
Bo mi się pomyliło w Oslo. Albo jakieś takie stare budynki. Mi się pomyliło. Szukam starych budynków, a tutaj same takie nowe. Bo to jest przecież Tromso. I mieszkanie znajduje się po prawej stronie. Ale jaki fajny statek! To by było to. Proszę. O, wow. O, jakie fajne mają do jeżdżenia, nie? Nie. Który to apartament? Takie mamy piękne warunki w Tromso. Ale fajny zegar taki.
Are you sleeping? Are you sleeping? Brother John, Brother John? Morning bells are ringing, morning bells are ringing, ding dang dong, ding dang dong.